Halo, halo? Halo? Widać mnie? Halo? Halo? Uh, uh, uh. Jestem! Cześć! Słuchajcie. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, będzie Brzechwa. Wiersz pod tytułem Samochwała. Tak, taki wiersz również przedstawimy. Może też go znacie, a może nie. Dziękuję. Dwie osoby wysłały mi filmiki. <laughs> Były śmieszne yy, i bardzo mi się podobały. <laughs> Kochani, yy, przejdźmy od razu do po prostu trzeciego wiersza. Jak on będzie wyglądał? No właśnie. To dobre stwierdzenie. Jak ten wiersz będzie wyglądał? Bo my ten wiersz czytamy, a teraz obrazując go, to możemy zobaczyć, jak te słowa wyglądają. Czy źle główkuję? Sam już nie wiem. To co? Lecimy? Trzy, dwa, jeden.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała. A ja jestem samochwała.
Koniec! Yy, to byłoby na tyle. Tak, samochwała. W kącie stała. I tak wciąż opowiadała. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o wiersze. Hmm, może wy macie jakieś pomysły. Może właśnie jakaś bajka zupełnie inna, pisana prozą, chociaż ja uwielbiam wiersze. Bajki wierszem są po prostu fantastyczne. W następnych odcinkach będziemy się troszkę więcej ruszać. Wrócimy do takich zajęć mocno ruchowych. Będę musiał zmienić przestrzeń. Pójdziemy sobie znowu na większą salę. To znaczy, ja pójdę, gdzie po prostu pokażę Wam takie ćwiczenia.
yy, które znowu będą bardzo uruchamiać naszą, naszą wyobraźnię. Ale będzie się także liczyć obserwacja innych ludzi. Tak więc, kochani, poobserwujcie sobie w koło rodziców, jak na przykład chodzą, mhm. jak na przykład robią różne rzeczy, jak na przykład kroją pomidory, albo jak siedzą. Sprawdźcie to, zapamiętajcie, a w następnym odcinku dowiecie się, po co nam to będzie. No to cześć! To ja zjeżdżam windą na dół.